Mówię, że wszystkimi z wami pojadę, jak tutaj kurwa z tego tutaj budynku oto zjadę na dół i wtedy <laughs> kurwa się okaże, jak się okaże.
Fisz Mady.
To jest mój rym stary, ale jary. Ja wam wtedy tutaj mówię, że Maciuś z Gniezna tutaj ze mną próbuje, ale mu się tutaj niepodolnie tutaj uduje.
Kurwa.
Bo buduje się tutaj tylko naprawdę budowla i jest tylko ona tutaj z drewna obla.
O kurwa. O co chodzi?
Ale rymy są chujowe. Tutaj zapytaj o to Orlika supernowe, bo supernowe z gniazda spalają i do gniazda spalają. <laughs> Ale ja wam tutaj mówię, że tutaj rymuję i kurak nawet mi nie pogardzi, gdy moim rymem zgardzi.
On tylko w ulicy pluje.
Kurak jest rulkowa, ale tutaj nie...
Tej tajemnicy dochowa.
No to dokładnie tutaj właśnie chciałem to powiedzieć.
Bo ja ze Sławasem takie dwa ziomy się już napierdalamy jak kurwa torby z Biedronki.
Tutaj masz Biedronę, ale masz też tutaj netto i będzie podatek brutto. <laughs> Bo tu...
Wypadek Slavetto.
Ale tutaj na PP podajemy, bo my się na to pani ta, jak nie wiem jak ona się nazywa, zdajemy na ją wiedzę.
Tu Sławas.
Która kurwa...
Ale kiepsko!
No kurwa ta od PP.
Zajdel.
No to na nią się z wiedzy zdajemy, bo tutaj na rymach podajemy. Właśnie o to mi chodziło, ale tutaj mi kurak musiał to podołać, bo on musiał z złego budynku spodać. WBW wygrywa tylko jeden, bo master jest jeden. A ja wam tutaj mówię, że ja tutaj rymuję i wtedy się okaże, jak się kurwa nic nie okaże.
Dalej Andrzej jedzie.
Ale wy tutaj mi tutaj latarką w oczy nie świeć, bo ja tutaj cię tutaj wiedzą boską oświecę i wtedy widzisz na baru tego stopu zaplecze.
Dobra, spróbuj trochę w bok dawać albo w dół, żeby nie prosto w oczy.
Zaplecze baru stopu jest super. Ej, zaplecze baru stopu jest super ecze, bo tutaj nie pogardzi nawet nim sam Ale rym był niezbyt dobry, bo tutaj kurwa rymu nie dobrałem, a wiecie to światełko czerwone tutaj na piętrze ostatnim?
Tak. O, może teraz tak. Dobra, dalej, działa.
Jak moim rymem ostatnim tutaj zajadę i wszystkich pojadę.
Spokój, ja wejdę trzeci. Dobra, Sławato.
Teraz Maciej.
Dobra, ej, jak masz rozum, to mnie sklej. To był cytat, a teraz zajadam ja, teraz kręcę ja ten rym.
Maciej nie zna.
Proszę jakiś beat, może jakiś taki prosty, nie wiem.
<laughs> Nie taki.
Nie, może.
I taki...
Ale cały czas, cały czas.
No kurwa jest!
Kręcisz, kręcisz głośniej. Dobra, czuję to.
Rymuj.
Ja się bardziej dalej, nie.
Okej, jesteśmy na winiarach, nie ma tutaj wiara, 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 nie ma czego zjadać. Ja tutaj jestem ja, hahaha, Sławo, nie wiem, o czym tutaj kręcić.
Nie. Dawaj, zrobimy ten bar.
Nie ma dzisiaj zbytnio o czym mówić.
Jedź bar, no dalej, bo to będziemy odśmiechać.
Nie, dzisiaj zbytniej chęci.
Nie, nie, to mnie dekoncentruje jednak.
Dobra, sorry.
Dobra, proszę jakiś temat.
Głowa mała, kurwa jajko.
Dylemat!
Jajko masz.
Dylemat. Jajko, jajko z niespodzianką.
Głosowe no
<laughs>
Nie!
jajko. Odzieżowy, odzieżowy.
Odzieżowy, dobra.
Odzieżowy!
Odzieżowy! Odzieżowy sklep, odzieżowy, zawrót głowy. Kupujesz to, co chcesz? Nie, nie, nie. Ja wiem, co ty chcesz. Ty chcesz t-shirty, modne jakieś nowe label. Ja jestem Nowak, nie jakiś kurde pieprzony zgredek. Tutaj kręcę, noszę modne buty.
Się nie śmiej, kolego.
Tutaj ja próbuję coś skręcić, nie tak jak tamte fiuty. Nie. Ale dzisiaj coś mi się nie klei. I kolego, może popatrzymy jak
Chyba pójdę do kolei.
Chyba kurwa odbyt mi się skleił.
drzewo, ja pierdolę. Nie idzie dzisiaj nic.
Delight! Dzisiaj jesteś delight.
Delay, na to idzie, bo to jest kit, bo to jest kit.
A może kurwa...
Tak, dawaj!
To jest, czekaj, bo to jest kit z maciuchy zdartych płyt.
Kursy Niemcewicz.
Robionych jak Kuraka beat.
Baran.
No nie!
Jedzie kurak, jedzie kurak.
To nie jest koniec, baron przy mikrofonie.
To już był koniec.
Daję z kurakiem rymy na stronie. Robi jak osiedle Ustronie, Gniezno.
O yo.
Ty się schowaj i idź stąd prędko.
Trabiałem.
Kurak, kurak.
Wasz rym był prawie tak dobry jak nasz dupę jebany Bolesław Chrobry.
To teraz patrzcie to, nagraj to, jak wskoczę na ten dach.
Jednym tekstem.
Ło, kurwa.
Ja myślałem, że to jest dach, a to kanaliza. Ja tego nie będę lizał. Nie. To była jakaś deszczówka. Nie będzie powtórek.
Nakręciłeś to?
Mam to w dupie rurka.
Ej Andrzej, weź się posuń schowaj i tego, ej tajemnicy tej dochowaj, bo ty jesteś jak dziwka tania ze sklepu.
Jeszcze raz!
Ej no nie siedź mi w oczy tym gównem z teleskopu. Andrzej! Kurwa! Andrzej!
Ej, ej, ma ktoś papierosa tutaj?
Nie, to sami sportowcy.